Witajcie. Krótki draping, owocowa eksplozja, ponieważ nie mogę wytrzymać. Mąż właśnie pobiegł, a ja się troszkę nudzę, więc podrapałam sobie. Jutro postaram się wstawić filmik z biegu, jeśli się uda oczywiście. I będzie na to czas. No i e, wszystko jest pozdzierałam, pozostawiłam tylko po jednej, e, po jednym owocku. Więc tak naprawdę będzie sama końcóweczka. No i to jest najciekawsze. Zakupiłam pięć zdrapek, wydałam na nie piętnaście złotych. No i tak, patrzymy teraz tutaj. Mam warunki, jakie mam, więc niestety musimy robić tak, jak jest. A więc tak, jagody. I chyba to nic nam w tej zdrapce nie daje. Już sprawdzam bardzo dokładnie po ostatnich moich N. Różne literki, więc na pewno nic z tego nie będzie. Kolejna zdrapeczka. Przypominam też o konkursie, który trwa na moim kanale. Wiśnia. No i wiśnia też chyba tutaj nic nam nie da. Więc też nic. Druga zdrapeczka. Teraz trzecia. Yy, przypominam właśnie o konkursie. Każdy może przyją- yy, wziąć udział w tym konkursie, niezależnie gdzie mieszka, nie tylko w Polsce. I tutaj wiśnia. Wiśnia, wiśnia, wiśnia i wiśnia. I nic nam to nie daje. Mama, tak. O. Przerwę <laughs> zrobimy. Jestem po przerwie. Dziecko poszło na spacerek jeszcze. No i dokończymy jeszcze. Zostały mi dwie zdrapki. W tej zdrapce już mam linię, ale jeszcze nie znam wygranej. No i jeszcze mam jedną do zdrapania. Takie jajeczko jakby tutaj zobaczymy, co jest. Jest tutaj kiwi. Kiwi tu, kiwi tu, kiwi tu i kiwi tu. No i nic więcej nam tu i, i tu jest kiwi. Gdyby był ananas, byłoby super. Zobaczymy, co tutaj jest. Jest tutaj sześć złotych. Bardzo fajnie. sześć złotych. W komentarzach pod postem, gdzie jest konkurs, jest warunek, że każdy mówi, pisze o swoim hobby, o, o swoim takim zainteresowaniem, co robi, co zbiera. No i powiem Wam, że bardzo to jest interesujące, bardzo fajne Wasze opowieści. Także naprawdę uważam, że to jest fajny pomysł, bo jest ciekawie poczytać, Co lubicie tak naprawdę. No i tutaj w tej zdrapce, wracając do ostatniej zdrapki, też mam jedną linię już. I jeszcze zobaczymy, co tutaj mamy. A tutaj mamy arbuza. No i tu jest arbuz i to chyba będzie na tyle. Jedna linia. No dobrze. Jabłuszka nie było. I zobaczymy, co jest. trzy złote. Więc w sumie dziewięć złotych jest zwrotu. Eee, Okej, też fajnie. <laughs> Więc myślę, że następny zdraping będzie już po moim biegu na pewno, bo już tak postanowiłam. Wymienię te, zakupię jeszcze zdrapek na konkurs, bo chcę na konkurs kupować zdrapki w różnych miejscach, żeby był taki miks z całej Polski na przykład, więc też będzie to ciekawe. No dobrze, to dziękuję Wam bardzo za uwagę. Cześć.